Tych wieści z pewnością mało kto by się spodziewał. W wieku 77 lat zmarł Jerzy Stuhr. Smutne doniesienia o jego śmierci wybitnego aktora przekazał jego syn Maciej Stuhr. Jerzy Stuhr nie żyje. We wtorek 9 lipca media obiegły wstrząsające wieści. W wieku 77 lat zmarł Jerzy Stuhr, jeden z najbardziej uznanych i cenionych polskich aktorów. Informację o jego śmierci potwierdził w rozmowie z redakcją Onet Kultura syn aktora Maciej Stuhr. Choć przyczyna śmierci nie została podana do publicznej wiadomości, to warto podkreślić, że kilka lat temu Jerzy Stuhr przeszedł zawał serca i chorował również na nowotwór krtani. Kim był Jerzy Stuhr? Jerzy Stuhr był jednym z najwybitniejszych aktorów filmowych i teatralnych oraz dubbingowych ostatnich dekad. Urodzony kwietnia 1947 roku aktor po raz pierwszy dał się poznać szerszej publiczności w połowie lat 70. Jako współprowadzący programy telewizyjne z cyklu Spotkanie z Balladą, nie sposób nie wspomnieć także o jego późniejszych rolach w filmach Krzysztofa Kieślowskiego. Aktor wystąpił m.in. Amatorze Spokoju czy Dekalogu 10. Talent komediowy Stuhra można było podziwiać m. Inaczej, w filmach Juliusza Machulskiego King Size, Killer i Seksmisja. Nie można też zapomnieć o dubbingowych kreacjach Jerzego Stuhra. Tą najsłynniejszą dubbingową rolą pozostaje postać osła ze Shreka. Ostatnio Jerzego Stuhra można było oglądać w spektaklu Wałęsa w Kolonos Bartosza Szydłowskiego w krakowskiej Łaźni Nowej oraz 32 omdleniach Andrzeja Domalika w warszawskim Teatrze Polonia. Od 1971 roku Jerzy Stuhr był żonaty ze skrzypaczką Barbarą Kuską. Para wychowała dwójkę dzieci, aktora Macieja Stuhra i malarkę Mariannę Stuhr.